Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek serii Logomocji i dzisiaj kolejna nowa ciekawa lekcja, mam nadzieję, czyli komendy warunkowe. I dzisiaj przedstawię taką pierwszą komendę warunkową, która w Logomocji jest dopuszczalna, czyli komenda jeśli. Może najpierw przygotuję się do pracy, stworzę sobie, może powiem jak będzie, zanim się przygotujesz, to może powiem, jaki będzie plan. Plan będzie taki, że zrobię procedura, która w zależności od podanej liczby, czyli na przykład 3, 4, 5, tak do 10, zrobi mi figurę o takiej liczby kątów foremną. Co potrzebuję? Potrzebuję stworzyć na pewno wszystkie te podstawowe kształty, figury foremne, tak? Czyli zrobię sobie kwadrat, trójkąt, zrobię sobie jeszcze pięciokąt, to sobie może skopiuję, będzie szybciej. Sześciokąt, będę sobie podmieniał teraz. Siedmiokąt, ośmiokąt, może 8 nam starczy. Dobra, teraz zrobię procedurę figury. I jak ta procedura będzie działała? Będzie posiadała jedną zmienną, nazwę ją n i będzie ona warunkowa. Jeśli dwukropek n będzie równe 3, to ma zrobić trójkąt. Tak wygląda zapis procedury warunkowej. I teraz ja sobie to skopiuję. 4 to kwadrat. Będzie troszkę szybciej. 5 to będzie pięciokąt. Jeśli będzie to liczba 6, to będzie sześciokąt. Jeśli 7, to będzie siedmiokąt. A jeśli 8, to będzie ośmiokąt.
Także w zależności od tego, jaką podamy wartość zmiennej, tak, z tyloma bokami figura nam wyjdzie. Dobrze, zapiszmy sobie to i sprawdźmy, czy to działa. Figury i dajmy, sprawdźmy na przykład 5. I jak widzicie, zrobił mi ładny pięciokąt. Żebyście nie mówili, że nie działa, sprawdźmy pozostałe figury. Dla 3 trójkąt, dla 4 kwadrat, dla 6 sześciokąt, dla 7 siedmiokąt i dla 8 ośmiokąt. Oczywiście komendę jeśli można wykorzystać także na inne sposoby, ale to zostawię już na kolejne lekcje. Mam nadzieję, że troszkę poszerzyłem wasze horyzonty i ulubiony komunikat mój i udało mi się troszkę was zaciekawić dalej logomocją. Oczywiście jest więcej komend warunkowych, chociażby dopóki, jeżeli. Także oczekujcie kolejnych lekcji, będą się pojawiać chyba już bardziej regularnie i myślę, że będzie to ciekawa przygoda z logomocją. Dobra, dzięki za oglądanie, ja już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, pozdrawiam.